Moskitiera plisowana to doskonałe uzupełnienie drzwi tarasowych. Taka osłona będzie skutecznym rozwiązaniem, jeśli chcemy uchronić nasze wnętrza przed owadami, a jednocześnie cieszyć się świeżym powietrzem. Siatka moskitiery wykonana jest z trwałego włókna szklanego. Oznacza to, że jest wyjątkowo odporna na pogodę i czynniki zewnętrzne. Siatki dostępne są w kolorze czarnym lub szarym. Do dyspozycji mamy również bogaty wybór kolorów ramek, co pozwoli nam dopasować je do wyglądu drzwi. Nasza moskitiera plisowana doskonale współgra z drzwiami przesuwnymi DA77 HST. Co to oznacza? Zobaczmy. System wykonany jest ze specjalnej plisowanej siatki zamontowanej na konstrukcji z profili aluminiowych. Podczas zamykania układa się ona w harmonijkę, dzięki czemu zajmuje niewiele miejsca.